Diakon Remigiusz pierwszy raz w Ewangelię na liturgii. co też wielki moment dla niego, ma być, że i Bóg chce nas dziś tym słowem, dziś pobłogosławić. I ja już że ta odpowiedź św. Petra może nas poniekać do takiej dumki, że Jezus z święta zrobił Papu Jut, Petra, to musi, on dobrze odpowiedział. No i Jezus pytaje: "Kto ja je jest dla was? Kim je?" Różne odpowiedzi, najlepsza odpowiedź Petra i to mu Petro przez Jezusa Chrysta je obdarowany pozycją, zadaniem, żeby być papojem. Tak by można podumać. I w różnych miejscach Świętego pisma Jezus poczuł w odpowiedź, że jest Syn Boży. Natanail, Marfa, Maria, chociażby apostoli w różnych miejscach wyznają wierę, kto jest Jezus Chrystus. I można by w takim sensie też podumać o wira, moje widnosyny do Boga i to, co ja otrzymuję, w życiu będzie taką nagrodą. ponieważ to ja coś robię dla Boga, staraję się, wykonuję, to mój Jezus będzie dla mnie nagrodą. Ale Ewangelia nam zupełnie z coś innego сьогодні pokazuje. Jeszcze będzie urywek, kiedy Piotr będzie widrykać się od Jezusa, będzie wyrywok najsilniejszy, kiedy Petro znowu będę wyznawata wirów Jezusa Chrysta, w Jezusa Chrystusa w jego miłość, w jego i cejurywok jurywok nam pokazuje odnowę leku prawdę, że Jezus dla nas robi. Z początku zawsze jest poklekania. Tak, tak jak czy siostry, chociażby jakie ja tutaj to to nie jest tak, że jest choroda, że šo bo ich poklikawszy jest sestrami, że jak coś zrobiły takowo w życiu, da, czy ja jako sfaszenik, że był ministrantem i to że dobrze służył, to ja jest sfaszenikiem, tak by można podumać. I można podumać że ktoś jest cudowo już rinko, bo gdy wianczawsza to że już taka była podgotowka, że ja cudowa czy tam człowiek. Z początku zawsze w życiu jest powlekania. Tak, Bóg klicza i Bóg później będzie prowadził, formować. I tak jak nikt z nas w dniu taństwa ślubu czy wyświadczenia nie był do tego gotowy, tak naprawdę późniejsze życie nas wczyt. Da, wczyt. Jak wychowywa te dzieci, całe życie nauczy się, da. Ja jak świadczenik, będę całe życie i się wczyty się, jak by ty bo ta boryznę bo zdawałoby się, że wszyscy znaju, ale życie jest i czas wczyt. I tak, także przez światu Ewangelii nam właśnie Jezus chce to pokazać. Takoż. Nie jest to, że ja robię jakąś nakorodę, da? że ktoś jest tym, kim je, bo to jest nagroda za coś. Absolutnie nie. Żeby Wierem, ja ty tak, tak jak tego chce Jezus Chrystus. To Jezus będzie prowadyty, to Jezus będzie później dawał, to Jezus będzie ciebie, mnie w życiu, wczyty, wychowywać. Jasne, ja, ja będę na to później odpowiadać. Od Wid mnie jakaś część jest też ważna, ale z początku to jest to poklikanie Jezusa Chrystusa, żeby to dzisiaj też przyjęte jako słowo także i dla nas. Drugim słowem takoż na, na dzisiejszy dzień. Dzisiaj y, mamy 25 lat, jak figura preświętej Dziwny Marei powróciła do naszego Soboru. To było 15-toho Weresnia, kiedy otec Pawlo Ostrowski z parafianami tut w święto Matier Bożej skorbotnej, bo dzisiaj także świętujemy o spomen Matki Bożej skorbotnej. I po tym, jak figura, większe 50 lat i inne było tutaj w chramie, to może chrám zakryty i to muszo w chramie odbywały się momenty niecerkowne. To tylko to, co zależyło się z naszych katedralnych z soboru, z pierwszych dni istnowania to jest figura, wszystko to tu, tu jest nowe to zobaczymy. A figura italiansko pochodzenia, jaka ma bielszę 130 lat, 25 lat temu powróciła do naszego ochramu. To jest też jakaś taka, znajcie, cudowy znak dla każdego z nas. o tak? ta figura i może my zwykli do tej figury, może dla kogoś z nas, że tak znajcie, że nie robię nic, takiego, jakby by się da, šo, ale wielu z nas, kiedy tu wchodzimy, wielu ludzi, którzy widzą ten chram, to pierwszą rzecz, którą to figuru Praswiatoj Dziwnej Maryi. Jest jakaś taka, znacie, silna też i błagodacz z tego miejsca i naszych katedralnych osoborów, że w centrum jest figura Praswiatoj Dziwnej Maryi. Pierwsze roki istnienia katedralnego Saboru, tu było zobrażenie nieporocznego zaczęcia, na początku, ale figura była też postawiona tu. To, to Bóg też chce, żeby dla naszego miasta i dla naszej też diecezji ten znak Matier Bożej był silny dla nas, też coś nam pokazywał, bo czego potrzebujemy. I ja myślę, że to te świato też Matki Bożej Skorbotnej może dużo, bardzo coś nam pokazać. 51 w temu odnes z takich najsilniejszych objawień Przez dziwy Maryi było w Japonii, w Akita. Ce, mało może kto to czuł i zna po powodu objawień w Japonii Przez Dziwy Maryi. Ale tam takoż Matyr Boża 101 razy płakała, prostu słozy tekły z figury. I to był taki czas, że i dla Switu i dla Japonii nie był taki spokojny dobry ten czas był. I Maria też gdzieś tam w Japonii monachści, ta monażka była głuchą, nic o nie czuła. Miała tylko taką bochodać, że sercem, nawet to, co Maryja kazała, to ona w rozumiała. Ale była paralizowana i nic nie czuła. I taką monaşką wybiera Jej Prwswiata Maria, żeby 8 lat późniejsze pokazywaty przez tę to co Bóg chce. Na hadaty może to co Bóg chce. Dużo często mówi się, że Akita to kontynuacja objawienia Przesw. Dziewice Maryi w Fatimie. Znajemu, ja myślę, że my wszyscy znamy objawienia Przesw. Dziewice w Fatimie, czego Maryja nas prosiła. I w Akita Maryja powiedziała, że dalsze, a jeszcze bilsze Boch tego prosi. I pierwsze objawienie, jakie miała monażka Agnes Sasagawa, z ordynu sester, jaki osobiło szanuje, przeswięcuje w Charystiu. To pierwsze objawlenia, kiedy przyszła do chramu, to z daru było nadzwyczajne światło. I tak to światło wiele razy pojawiało się z daru I tak jak późniejsza sestra Agnes mówiła, że Bóg najwyższe chce właśnie nam dać tę jaka jest w charyzści. My tam dużo często szukamy, dumamy, próbujemy jakoś naszą wiarę rozwijać, może w jakimś sensie dumamy, że nic nie wydarzy, a co trzeba zrobić? Często takie pytanie, a jaką modlitwę trzeba modlić, żeby Bóg mnie dopomógł? No to ta modlitwa i najbliższa błagodacja, jaką Bóg nam daje, to jest w Jecharystii. To jest możliwość, że ja bez grzechu po spowiedzi mochu przyjąć Preświatuje w charyściu Drugie proszę, Maryja w objawieniach w Japonii prosiła i błahała, żeby żyty i spowiadać się, żeby nie być w grzechu ciężkim. O proce nas Maryja prosiła. I trzecie to było, żeby modlić się na rozario. To jest nic nowego, jakby myce setki czy tysiące razy może czuli, tak? że Eucharystia jest ważna, żeby się, żeby może modlić się. My to dziesiątki tysięcy razy czuli w życiu. Ale czy my dziesiątki tysięcy razy odpowiadali też na ten zaklęk? To, co nas Bóg prosi, to, co Maryja z wielkiej lubowi też chce nam także dawać i podtrzymywać także nasze życie. Tak? Czy ja, czy ty, czy my, czy my jemu radykalnie, w taki seriozny też i sposób odpowiadać właśnie na te słozy Przez Święto Maryi. Maryja bardzo razów w tradycji naszej istnienia chrześcijaństwa płakała nad naszym życiem. W lasach, na przykład, Maryja płakała, że w niedzielę my pracujemy, że nie wszanowujemy Dnia Bożego. Maryja płakała nad jakby naszymi wczynkami, chociaż wiemy, że niedziela to Dzień Boży, w innych miejscach takóż Maryja w jakiś kiedy była tam cerkwow ją. Maryja chociażby Wakita też choworyła, że przyjdą duże, ważkie czasy dla cerkwi, że że cerkwie będą zamknięte, że witary będą bezcześćne I, i jakby to wszystko się, się dzisiaj, że już bardzo lat słowa procestwa Pr святой Діви Марії I to Maria Maryja z wielko ją Takóż dzisiaj w może takiej jubilejnej też idanie. Przychodzi z tym właśnie słowem, żeby nam na że Bóg jest, że Bóg istnieje, że Bóg jego pierwsza imię jest miłość do nas, jak do swoich dzieci, chociaż chociaż też, o to, że swoim życiem ja zaprzeczuję istnowania Boga. zabuwają pro Boga przestaję wierzyć w Boga, zawsze coś jest innego. I to mu takoż jest sensem to słowa, z jakim przychodzi do nas Jezus Chrystus, żeby nam pokazać swoją pro i zachować prośbę i miłosierdzie do Boga, ale także, że na chorobę będzie w Twoim życiu, bo te będzie Cię I tomu z, z wielką wdzięcznością z wielką radością przyjmijmy dzisiaj to słowo, jakie Cerkow nam także chce dać na ten nowy dzień i nowy tydzień naszego życia. Amen.